Program oglądają Państwo dzięki firmie Meble AD Drachan. Firma zapewnia kompleksowe wyposażenie domów, mieszkań, biur, realizacja projektu, produkcja oraz montaż. Partnerem programu jest antykwariat Pan Paser. Tylko tu znajdziesz przedmioty z duszą. Partnerem programu jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Szczawnie Zdroju. Sport i rekreacja w uzdrowiskowym klimacie. Partnerem programu jest drukarnia wielkoformatowa City Druk. Drukarnia zapewnia błyskawiczny druk cyfrowy oraz wielkoformatowy. Partnerem programu jest najbardziej prestiżowa uczelnia w regionie, Akademia Nauk Stosowanych Angelusa Silesiusa w Wałbrzychu. Program oglądają Państwo dzięki Broda T-shirt. Najlepsza jakość nadruku w regionie. Kompleksowa obsługa klienta od projektu aż po efekt finalny. Partnerem programu jest Dolnośląski Związek Piłki Nożnej, organizator rozgrywek piłkarskich w regionie. Program oglądają Państwo dzięki Miejskiemu Zakładowi Usług Komunalnych w Wałbrzychu. Zostań kierowcą autobusów wodorowych. Praca i mieszkanie czekają na Ciebie. Sponsorem programu jest Multisklep Multirabat. Armii Krajowej 26, Stary Zdrój w Wałbrzychu. Serdecznie zapraszamy. Akademia Sportowa Wałbrzych. Zadbamy o Wasze eventy, kursy i szkolenia. Regional Info. Zapraszamy na najważniejsze informacje z regionu. Sportowy Wałbrzych, SW Sport TV oferuje Państwu transmisję na żywo z wydarzeń sportowych. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. Wydawcą programu jest J&P PR Media and Marketing, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością.
To jest Sportowa Rozmowa, Sportowy Wałbrzych TV, a Państwa i moim gościem mój znajomy kolega, świetny bokser Michał Leśniak. Witam Cię, Michał, serdecznie.
Witam serdecznie.
Cześć.
Cześć.
Fajnie, że wpadłeś do studia, bo szykujesz się właśnie do walki, która przed Tobą 30 listopada w Dziadowa, jak to się nazywa?
Dziadowa Kłoda.
Dziadowa Kłoda. Słuchaj, twoim przeciwnikiem tym razem bardzo wymagający przeciwnik, mistrz Azji, medalista mistrzostw amatorów, nie wiem jak to wyznaję, ale Machurbek Kabarow, tak?
Tak, Machurbek Kabarow, medalista Mistrzostw Świata. W amatorach był medalistą Mistrzostw Świata. Teraz jest mistrzem Azji. Wcześniej też był mistrzem Azji amatorów, więc takie bardzo mocne wyzwanie.
No przed tobą w ogóle lubisz walczyć chyba z mistrzami, bo ostatnia twoja walka we Francji też o pas mistrzowski z wówczas, przypomnij mi, to był w Cannes walczyłeś z Jordan Weissem.
Z Jordi Weissem.
No bardzo trudna walka, ja o niej mogłem poczytać, bo ona była dostępna w systemie pay-per-view, ale z tego co czytałem na różnych portalach bokserskich, bardzo trudna dla Ciebie walka, ale możliwa była do wygrania.
Znaczy tak szczerze mówiąc, no to w tej walce tylko przegrałem pierwsze 4 rundy.
Resztę tak naprawdę rund wygrałem, z czego można sobie zobaczyć to na powtórkach. No wiadomo, walki na wyjazdach są o tyle cięższe, że jednak jakby na to nie patrzeć, gospodarzom pomagają ściany. Więc walka na wyjeździe jest dwa razy trudniejsza, wiadomo, niż u siebie, no bo trzeba albo zdominować bardzo rywala i to też nie zawsze daje taki skutek dla sędziów, żeby po prostu punktowali wysoko te rundy. No, walki mistrzowskie, no nie można co ukrywać, no trzeba wygrywać przed czasem, trzeba nokautować tych swoich rywali. No to była pierwsza moja 12-rundowa walka. Była ciężka na pewno, ale szczerze mówiąc miałem cięższe walki niż ta o tytuł mistrza Europy. No i wszyscy tutaj mówili, reporterzy, promotorzy, mój promotor, trenerzy, no że jeżeli ta walka była po prostu, byłaby w Polsce, no to byłaby na moją korzyść, no ale wiadomo, no, tak jak mówiłem, ściany pomagają, no i na wyjeździe trzeba tą walkę bardzo mocno wygrać albo najlepiej to wygrać przed czasem.
Powiedz, twoje przygotowania do obecnej walki to też takie wytrzymałościowe, bo ty pokazałeś przez te wtedy 12 rund i poprzednią, jeszcze wcześniejszą walkę, chyba bodajże, która miała miejsce prawie rok wcześniej, tak? Że jesteś bardzo dobrze przygotowany kondycyjnie. Praktycznie czasami takie miałem wrażenie, jak oglądałem niektóre twoje walki tutaj w Polsce w telewizji, że ty naprawdę to już się tak świetnie czułeś pod koniec tych ostatnich dwóch rund, gdzie byłeś naprawdę jeszcze świeży w porównaniu do twojego przeciwnika. Czy nadal się tak szykujesz dobrze wytrzymałościowo do walk?
Znaczy, no dzisiaj akurat sparowałem 8 rund, no nie powiem, no w ósmej rundzie byłem zmęczony, bo będę miał teraz walkę 8-rundową. No to byłem zmęczony, zresztą widać. Małe tutaj przebiegi sparingu są widoczne, no delikatnie jestem porozbijany, ale no, na walkę będzie właśnie taka forma, myślę, że kondycyjnie będę lepiej przygotowany niż dzisiaj, ale to jeszcze mamy 2 tygodnie do walki, więc zmieniłem, może powiem tak, zmieniłem swoje przygotowania troszkę inaczej, trenuję z trenerami niż do poprzednich walk. Przede wszystkim tak jak boksowałem tą 12. rundę, <clears throat> bardzo zmęczyłem się w piątej rundzie, bardzo byłem zmęczony, aż oplułem Piotrka Wilczewskiego, jak mi dawał z bidonu wodę, to aż chlusnąłem tą wodą na niego. Naprawdę czułem zmęczenie w piątej rundzie, a tu jeszcze ile rund zostało, nie? Jeszcze 7 rund było.
Mam nadzieję, że zdrowotnie dobrze, bo ja pamiętam któreś walki 2 lata temu albo 3 lata temu, gdzie tak naprawdę z zapaleniem oskrzeli chyba wyszedłeś na...
Tak. Nie, zapalenie płuc, ale...
Zapaleniem płuc, tak, wyszedłeś na ring, praktycznie przeboksowałeś całą walkę, mając infekcję.
Tak. Wracając do tej walki, tak jak mówiłem o Mistrzostwo Europy, byłem zmęczony w piątej rundzie, ale do 12. rundy jak wchodziłem, to w ogóle nie czułem zmęczenia i zajechałem swojego zawodnika. A wracając do twojego pytania właśnie z tym zapaleniem płuc, to taka była troszkę Nierozsądna decyzja, że wyszedłem w ogóle do tej walki, no ale tak jak ja zawsze wychodzę z kontuzjami, czy ze złamaniem ręki, czy jak kiedyś miałem operację łękotki i więzadła i też wychodziłem z taką nogą do walki, no to nie są do końca mądre decyzje, tylko później stwierdzam, że one były niemądre. <laughs> Po walkach, wiadomo, że te walki wszystkie były wygrane. Przed walką są troszkę inne emocje, są przygotowania, gdzieś kibice nakręcają tą całą otoczkę. Wiadomo, nie chce się zawieść kibiców, więc się do takich walk wychodzi, ale ja myślę, że tu każdy praktycznie zawodnik, czy mój kolega, który szykuje się do walk, zawsze coś jest nie tak w przygotowaniach, zawsze coś po prostu wychodzi, mniejsza kontuzja, jakieś przeziębienie. Albo tak jak mówię, i zapalenie płuc, gdzie jestem astmatykiem, to było akurat dla mnie bardzo, bardzo nierozsądne. No. A wyszedłem do tej walki dlatego, że już miałem po prostu uzgodnione zaręczyny, że będę się zaręczał. Żona nic nie wiedziała, więc tu już promotorzy wszyscy wiedzieli, trenerzy. No i mówię, dobra, wychodzę do tej walki, ale pamiętam piątą rundę właśnie też akurat w tej walce, kurczę, ja już na oczy nie widziałem z braku tlenu. No.
Z Meksykaninem była walka?
On był z Ekwadoru.
Czy z Ekwadoru, tak, ja pamiętam tą walkę dokładnie, pamiętam, chyba nawet zdjęcie ci zrobiłem i wysłałem, jak to wyglądało w telewizji, twoje zaręczyny, także...
Z Ekwadoru. Tak, było, no, wysłałeś.
Rozgrywki piłkarskie na żywo tylko na SW Sport TV.
No, takie stresujące to było. Może dlatego, że byłem na beztlenie po walce, poszło łatwiej z tymi zaręczynami niż cały przebieg walki.
A chciałem cię też zapytać o Achillesy. Pamiętam, że swego czasu kiedyś, kiedy biegałeś nawet tutaj dookoła Podzamcza naszego wałbrzyskiego, no to mówiłeś, że musisz trochę sfolgować z tym bieganiem, bo Achillesy miałeś ciągnąć jeden Achilles dalej tam z tym.
No tak, i to właśnie ty mnie wyciągałeś na te biegania.
Tak.
No tak, miałem ten dokładnie, żeby to tak profesjonalnie nazwać, to się nazywało, z tego co pamiętam, tendinopatia Achillesa, nie? No te Achillesy miałem takie bardzo, bardzo, przede wszystkim jeden, bardzo obciążone tymi wszystkimi przygotowaniami, tymi bieganiami po górach, wiesz, że ja uwielbiam biegać po górach u nas w Książu.
Tak. Hochbergowie, trasa Hochbergów na pamięć.
Tak,
<laughs>
to tak obciążyłem, za dużo po prostu biegałem w przygotowaniach i po prostu, że tak powiem, no troszkę nadwyrężyłem te Achillesy, ale teraz już jest wszystko okej.
To porozmawiajmy też trochę o twoich kibicach. Masz niesamowitych kibiców, znam ich niektórych osobiście. Ja ich podziwiam, bo potrafili za tobą nawet wsiąść w busa i pojechać do Francji, do Cannes, tobie kibicować. Jak to jest, że zbudowałeś taki świetny fanpage? To samo się zbudowało, czy to są znajomi, koledzy? Jak to wygląda z tym twoim fanpage'em? Bo nawet widzę, że cię czasami na treningi wożą.
Tak. Czasami, tak jak mówisz, na treningi nawet Znajomi mnie wożą, jak jestem bardzo zmęczony, gdzieś jak właśnie zbijam wagę, to w ostatnich dniach zawsze jakiś bliski kolega ze mną jedzie, a przeważnie raczej mnie wiezie na trening, gdy się odwadniam, zbijam wagę, no bo człowiek jest wtedy bardzo rozkojarzony i zmęczony tym wszystkim, pić się chce, wiadomo.
Właśnie, no powiedz, wytłumacz nam widzom, bo nie wszyscy siedzą w tym świecie zawodowego boksu, bo to jest tak, że wy jesteście ważeni dzień przed walką, prawda? I musicie się zbić, dostosować do walki. O co chodzi z tym właśnie odwadnianiem się, bieganiem? Pijecie mniej wody, czy więcej się pocicie? Jak to wygląda, żeby osiągnąć ten optymalny wynik?
Znaczy ja swojego czasu, wiadomo, jestem w niskiej wadze 66 kg, ale na co dzień potrafiłem ważyć pod 90 kg, więc kiedyś u mnie było normą tak no 18-15 kg to była norma, że tyle wagi zbijałem. <clears throat> Po tej walce właśnie, o której mówiłeś, co miałem zapalenie płuc, to był też COVID. I mnie wciągło 10 kg. 10 kg mnie wciągło, co jest na moją korzyść, bo teraz zbijam sobie 7-8 kg, a nie 18, ale na czym polega to zbijanie wagi? No wiadomo, mamy jakąś kategorię wagową i jesteśmy w danych rankingach swojej wagi na świecie. Na świecie, w Europie są różne rankingi. No i każdy po prostu zbija do tej kategorii wagowej i my to troszkę robimy sztucznie, wiadomo, część robimy dietą, a część robimy tą końcówkę po prostu wodą, odwadniamy się. A to jest takie oszukiwanie organizmu, że na początku pijemy bardzo dużo wody, bardzo dużo płynów. Pamiętam, Michał Chudecki kiedyś pił chyba 14 litrów wody dziennie. Michał Żeromiński znowuż 12. Ja tak piłem koło 10. Później tą wodę się cyklicznie ucina i się trenuje w ortalionach. No i ta waga naprawdę schodzi. Robimy sztuczny taki zrzut. Oszukujemy ten organizm, że organizm myśli, że zaraz dostanie wodę i ją wyrzuca. A my już nie przyjmujemy wody i dalej jest wyrzucana. Stajemy na wagę, jak już osiągniemy ten swój limit, no i trzeba jak najszybciej nabrać tą wagę. No to ja najwięcej nabrałem, pamiętam Krzysiek Sadoń wtedy nie wierzył, że ja mówię, zobaczysz dychę. To było w Jeleniej Górze. Pojechał właśnie ze mną do narożnika jako trener, bo wtedy Piotrek Wilczewski, mój trener, nie mógł pojechać, bo chyba poleciał do Stanów wtedy. No i mówi, co ty, ja ci nie wierzę, gdzie 10 kilo? Ja mówię, zobaczysz, że około 10 przytyję. No i 11 kilo wtedy nabrałem. To nie jest też nic dobrego, bo to jest balast dla organizmu, bo to nie są mięśnie, tylko woda, tak? Ja nabrałem 11 kilo do dnia walki.
Michał, jeżeli się nie mylę, zawodowych walk łącznie 22, tak?
Tak, tak.
18 zwycięstw, 3 porażki, 1 remis i 5 nokautów.
Tak jest.
Która z Twoich walk, może zacznij od pierwszej, czy pamiętasz pierwszą swoją zawodową walkę i która z tych w ogóle wszystkich walk 22 była Twoim takim jakimś przełomowym, miała dla Ciebie ważne znaczenie w Twoim życiu?
Znaczy, no wiadomo, pamiętam debiut, debiut był na gali w Lubinie. Akurat u nas na Dolnym Śląsku dało się debiut zrobić. Walką wieczoru wtedy był Mariusz Wach chyba z Okulon się nazywał. Dokładnie nie pamiętam, teraz nie chcę przekręcać nazwiska.
No to było takie emocjonujące dla mnie przejście z boksu amatorskiego do boksu zawodowego, coś innego. Sama ta otoczka, reporterzy, wywiady, później te wyjście do ringu, swoja muzyka, światełka. No to takie to było troszkę nowe przejście. Takie to na pewno ten debiut pamiętam, a jeżeli chodzi o walki, które tak wkroczyły, no na pewno było kilka takich walk. Na pewno taką pamiętną walką jest wojna z Kamilem Młodzińskim. Pamiętam, wtedy biliśmy się przed Tomaszem Adamkiem o pas. No i ta walka była okrzyknięta walką roku w boksie zawodowym, że największą wojną, nie? No wtedy chyba 18 albo 17, nie pamiętam.
Który to był rok?
Nie pamiętam dokładnie, 17 albo 18 to było. Więc to taka jedna z takich walk. Wtedy pamiętam, pierwszy raz toczyłem walkę 10-rundową i pamiętam słowa Piotrka Wilczewskiego. Zobaczysz, że te dłuższe dystanse lepiej się boksuje niż krótsze. I właśnie wczoraj na ten temat rozmawialiśmy na treningu. Jak mi powiedział, zobaczysz 12-rundową walkę, najlepiej będzie ci się boksować. No i dzisiaj stwierdzam, że te długie dystanse to są właśnie dla mnie.
Wracając do tych 5 nokautów, pamiętasz wszystkie 5, które zadałeś?
Tak, pamiętam.
Masz takie wrażenie, że czasami ja oglądając twoje ostatnie walki czułem takie, gdzieś mógłbyś znaleźć to miejsce i faktycznie tego przeciwnika znokautować. Nie wiem, czy nie miałeś może na tyle siły, czy po prostu już byłeś pod koniec zmęczony, ale mogłeś mieć takie jeszcze walki, gdzie mogłeś zaliczyć nokauty.
Miałem tak. Miałem tak właśnie, wracając do tej mojej masy mięśniowej, jak zbijałem dużo wagi. Niby byłem bardzo nabity, no bo praktycznie w wadze 66 600, no 67 kilo. Ja miałem 43 w obwodzie bicepsa, to jest aż za dużo. Za dużo do tego sportu. Ja po prostu źle, może źle nie, za dużo było treningów typowo siłowych, a za mało bokserskich.
Okej.
I w późniejszym etapie walki właśnie mogłem nokautować tych rywali, ale ja nie miałem tego zrywu, przyspieszenia. Teraz na dzień dzisiejszy rzucam sobie 10 ciosów w swojej wadze jak chcę, a wcześniej tego nie mogłem zrobić. Byłem taki spowolniony, te ciosy były takie to silne, ale na tyle wolne w mojej wadze, że nie mogłem wykańczać tych rywali. I przez pryzmat czasu zmieniłem właśnie cykl przygotowań.
No to właśnie porozmawiajmy o tym cyklu przygotowań i pryzmacie czasu, bo jakiś czas temu mieliśmy też okazję i rozmawiać, i prowadzić różne wywiady na łamach czy portali internetowych. Powiedziałeś, że pracujesz z psychologiem. Dużo zmieniła praca z psychologiem od kiedy z nim pracujesz w twoich przygotowaniach?
No właśnie przed chwilą z nim rozmawiałem. Przed przyjściem tutaj akurat.
No.
Nie. Czy zmieniło? Na pewno tak, na pewno nikomu to nie zaszkodzi. Zawsze mówię, że sportowcy, jeżeli chcą osiągać jakieś większe wyniki, no to muszą jednak rozmawiać sobie z psychologiem sportowym, tylko wiadomo, jest psycholog sportowy i psycholog sportowy. Wiadomo, że psycholog sportowy nie zawsze dotrze do danej osoby. No bo wiadomo, są psychologowie i psychologowie, tak samo jak są ludzie i ludzie, tak? Więc mój psycholog sportowy Grzegorz Mączka, serdecznie pozdrawiam, był kickbokserem, więc my mamy...
Rozumie psychologię sportu, tego akurat tej dyscypliny.
Tak. Akurat te dyscyplin sportów walki przede wszystkim. Najbardziej on to rozumie. Dlatego tak się świetnie dogadujemy. No ale praca z psychologiem to też polega nie tylko na samym aspekcie sportowym, ale również polega na funkcjonowaniu w życiu codziennym. No takie, tłumaczył mi takie jakieś proste rzeczy, na przykład jadąc autem. Człowiek się denerwuje, stoi w korku, potrafi bluzgać, wiadomo jak to jest. Śpieszymy się na trening, stoimy w korku, no ale tego korku nie przeskoczymy. No i on mi tak tu tłumaczył, spokojnie, weź sobie ten telefon nawet, popatrz sobie na telefon, jak stoisz w tym korku. I tak się spóźnisz na trening, i tak się spóźnisz na trening. No i dał mi taki przykład, że człowiek nakręcony złymi emocjami wpada na trening, wiadomo, już jest spóźniony, to od razu trening idzie źle. Idziemy po treningu do sklepu, jest dla nas ekspedientka niemiła, my też jesteśmy niemili i jeszcze więcej tych nerwów się w nas napędza. Wracamy do domu, no i co się kończy? Kłótnia z żoną, tak? Na przykład. No a teraz na przykład jedziemy sobie w tym korku, bierzemy sobie telefon, nie wiem, sprawdzamy sobie, nie wiem, media społecznościowe czy coś, idziemy na salę, no jest się spóźnionym, nie ma się na to wpływu, nie przeskoczy się tego korku, od razu trening idzie w normalny sposób, taki jak powinien przejść. Idziemy do tego sklepu, ekspedientka jest dla nas niemiła, a my jesteśmy mili, czyli tak, czyli nas to w ogóle nie rusza, wracamy do domu, nie ma kłótni na przykład w domu, tak, z żoną czy z dziećmi, różnie to.
Uprzejmi.
Nie ma tych negatywnych emocji. To jest, tak mi tłumaczył, że to jest właśnie taka prosta rzecz, żeby się nie nakręcać samemu w sobie w środku.
Zanim przejdziemy do tego, co w ringu, kiedy stajesz w ringu i co widzisz przed sobą i jakie masz myśli, chciałem zapytać Cię również o jakby ewolucję dietetyki, jedzenia, odżywiania się kiedyś, a teraz. Widzisz różnicę również w sobie, jak się przygotowujesz, już masz tą taką wiedzę z doświadczenia, co jeść, czego nie jeść, jak się przygotować i jak to wygląda teraz?
Na pewno tak, bo kiedyś namówili mnie na dietę tłuszczowo-białkową.
Ja ją stosowałem do walki. To były jedne przygotowania. Ja byłem po prostu nie do życia. Tak się wszyscy w takie szał było na tą dietę. No ja ją stosowałem. Ja nie miałem siły wstać rano i iść na trening potem. No i się właśnie nauczyłem, że nie, ta dieta jest w ogóle dla mnie do wyrzucenia. A tak naprawdę za moją dietę jest odpowiedzialny Grzegorz Fix, który ma catering, właśnie Fix Catering, który pochodzi z okolic Dzierżoniowa. No i oni mi codziennie zapewniają 5 posiłków przygotowanych pode mnie. Mam wyliczone makro i mikroelementy, tak samo kalorie, no i łatwiej mi się zbija waga. Przede wszystkim jest to dla mnie taka wygoda, że nie muszę gdzieś między treningami, jak mam 2-3 treningi dziennie, gotować, ważyć, tylko po prostu folia z opakowania, przygrzać tylko i na gotowo. To właśnie to jest takie bardzo duże ułatwienie dla sportowców na pewno.
Wróćmy do ringu.
I dla mnie.
Wychodzisz na ring, masz przed sobą przeciwnika. Jak to jest? To jest tak, że faktycznie wychodzisz, jesteś tylko ty, on, zamknięta przestrzeń i musisz dać z siebie maksa, czy jak my oglądamy to w telewizji, kiedy jest przerwa między rundami, trener ci coś tam mówi, to do ciebie dociera jako zawodnika, że siedzisz i słuchasz jego rad, czy faktycznie jesteś tylko zamknięty i skupiony na tym, co masz do zrobienia?
No i właśnie tutaj kilka moich walk pokazało, że różnie to wyglądało.
No właśnie.
Bo tak, dzisiaj to jest i właśnie to jest ta praca z psychologiem. Żeby się... Daje mi na przykład jakieś zadania przed sparingiem. Dziś jak rozmawiamy, będę miał sparing i że mam sobie stwarzać jakieś tam zadania. Na przykład wczoraj trener nam zrobił, przepraszam, w środę sparowaliśmy. Ja lubię ciszę, spokój na sali. A mieliśmy w późniejszej godzinie sparing niż, przeważnie rano sparujemy. I na sali był fitness kobiet.
<laughs> No ja bym się też nie skupił, <laughs> jakby był fitness kobiet.
I muzyka tak, no, ale była tak, one sobie tam pod ringiem ćwiczyły.
<laughs>
Taka Natalia prowadziła im trening, a my w ringu sparowaliśmy i muzyka strasznie huczała, nie? Ja mówimy ze sparring partnerem, żeby troszkę chociaż ściszyć, bo mieliśmy kaski i naprawdę huczała muzyka. A Wilku powiedział, że no one mają trening, a to jest dla was zadanie. No bo na hali jest też głośno. Kibice się, wiadomo, krzyczą, piszczą, czasami są jakieś bębny, no różnie to jest i to jest dla was zadanie, żeby się skoncentrować.
Tak.
I to nas tak wyprowadzało z równowagi. Ja na przykład osobiście lubię spokój, ciszę, najlepiej, żeby nikogo nie było na sali, albo lasy, biegać po lasach. Nie lubię tłoku, że tak powiem. No i to właśnie było jedno z zadań. A wracając do twojego pytania właśnie na walkach, różnie to bywało, bo Kiedyś na przykład wszedłem do walki bardzo rozkojarzony, a tu patrzę, sponsor, tu mi kiwnął, a ja mu kiwkę. Z ringu to tutaj puściłem oczko kolejnemu sponsorowi, tu ktoś. Nie zajmowałem się stricte walką, tylko byłem tak wyluzowany sam w sobie, że nie do końca miałem takie, można powiedzieć, przysłowiowe klapki na oczach, że tylko rywal i ja, tylko za dużo się interesowałem tym, co się dzieje naokoło. I to jest na przykład złe. I to jest właśnie praca z psychologiem, żeby jednak właśnie skupić się nad kontrolą emocji i żeby stricte zająć się tylko rywalem. No bo u nas to wygląda tak, że chwila nieuwagi, cios, bomba i leżysz.
I leżysz.
No i czasami ja byłem właśnie rozkojarzony, a była nawet jedna walka. Oj, pamiętam, trener Wilczewski był strasznie zły. Byłem tak, pamiętam, nakręcony na zawodnika. Musiałem zbijać o kilogram więcej. Mieliśmy umowny limit kilo więcej. No i przy ważeniu oni, Marokańcy wtedy, to był z Marokańczykiem boksowałem, Hamza Mizawi, zrobili awanturę, że nie boksują, jak nie zrobię wagi. I była taka awantura, że musiałem tą wagę zbijać, ten kilogram. Siedziałem pod prysznicem wrzącym, całe plecy miałem poparzone. Później pod kołdrą siedziałem,
Żeby wypocić.
żeby się wypocić. I w ogóle byli tak niemili, tak złośliwi. Wszystko im przeszkadzało. I pamiętam, do tej walki siedzę po pierwszej rundzie w narożniku i trener do mnie coś mówił, nic do mnie nie docierało. I tylko chciałem właśnie wstać, wyjść i bić. I to w ogóle nie zaboksowałem swoim stylem. Nie zrobiłem żadnego zadania, które robiliśmy pod niego. Po prostu chciałem go stłuc. To była taka, pamiętam, jedyna walka właśnie ze wszystkich zawodowych. No i tak nacierałem na niego, tak tłukłem, no, że chyba w czwartej rundzie wygrałem przed czasem.
To teraz wróćmy już do tego, co przed tobą. Przed tobą walka, którą oczywiście serdecznie zapraszamy Wałbrzyszan, widzów i wszystkich twoich kibiców i nie tylko twoich. 30 listopada w TVP Sport będzie emitowana. Powiedz mi, jak przygotowania, czy oglądałeś jego walki, wiesz, znasz styl, wiesz, kto to jest, wiesz, jak się przygotować, jakich sparring partnerów sobie dobrałeś?
Jeżeli chodzi o styl rywala, no to jest bardzo dobrze wyszkolony technicznie. Zresztą wszyscy Uzbecy z tego słyną.
Będzie toporny, toporny będzie chyba bardzo.
Zresztą najwięcej teraz zdobyli medali w boksie amatorskim na olimpiadzie. Uzbecy byli najlepsi, więc będzie to na pewno dla mnie mocna przeprawa. Jeżeli chodzi o te walki, to tak nie do końca już jestem chyba za długo boksuję. Już 22 lata boksuję. Coś tam patrzyłem, jak on się rusza, jak on boksuje, jak walczy. Ale szczerze mówiąc, no nie chcę się tego oglądać. Zostawiam to wszystko trenerowi. Podpatrzyłem, ale nie oglądałem jakoś tak Wszystko zostawiłem trenerowi, trener się skupił nad planem pod rywala i tak to robimy na treningach. Jeżeli o sparring partnerów chodzi, to mam plus minus dobranych tak do niego, ale też mam różnorodne style. Jakby się coś zmieniło, żebym był przygotowany na każdą...
Zdarza się tak, że podpatrzy się zawodnika, on wchodzi do ringu i walczy zupełnie inaczej niż wcześniej.
No tak, tak może być. On mnie też ogląda i też się pode mnie przygotowywuje, dlatego ci sparring partnerzy są po prostu różni. Jedni bardziej mnie atakują, ja się cofam, inni się cofają mi. No właśnie tutaj mam bardzo duży przekrój. Teraz będę w poniedziałek sparować z Gracjanem Szadzińskim z KSW i z Jonathanem Kujawą, też z KSW. Chłopakami. Dwa zupełnie różne style. Jeden finezyjny boks do tyłu, mimo że są z innych sportów walki, ale kiedyś Gracjan na przykład Szadziński bardzo dobrze boksował w boksie amatorskim, to on znowu już na gardzie idzie i chce urwać głowę, więc będę miał 4 rundy z tym, 4 rundy z tym. Będę musiał się szybko przestawić w sparingu, więc dobrych sparring partnerów mam.
Zbliżając się już powoli do końca naszej rozmowy, chciałem Cię zapytać też troszkę o tą odnowę biologiczną. Zauważyłem, że bardzo dobrze dbasz o tą odnowę, o te wszystkie tleny, nietleny.
Tak, tak.
Ważne to jest teraz dla Ciebie, ta odnowa biologiczna?
Znaczy, no na pewno tak, no, ale jak dla każdego sportowca i niesportowca, no nie, no trzeba dbać jednak o zdrowie, o tą regenerację, tym bardziej, że mi troszkę tego brakuje, bo cały czas muszę gdzieś dojeżdżać na treningi albo do Wrocławia, do Piotrka Szypulskiego, albo dojeżdżam do Piotrka Wilczewskiego, do Dzierżoniowa. Teraz akurat więcej trenuję w Dzierżoniowie, więc mi jest troszkę wygodniej. Więc korzystam z różnych odnów biologicznych, chodzę na taką tlenoterapię. Oksystrefa to się nazywa, pod ciśnieniem się jest w takim namiocie i przez godzinę tlen jest z nas pod ciśnieniem tak jakby wpuszczany, tak? To bardzo regeneruje i odżywia. Na przykład zrobiłem to w środę o rannej godzinie, a później właśnie sparowałem, to od razu więcej mogłem na sparingu. Większą wydolność się ma w ten dzień.
Michał, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Wszystkich widzów oczywiście, kibiców i mieszkańców zapraszamy serdecznie na tą walkę. Kibicujmy Michałowi, bo to na pewno też nie ostatnia walka Twoja. Mamy nadzieję, że będą kolejne jeszcze o pasy mistrzowskie, mam nadzieję.
Jeszcze dużo walk przede mną.
Tak, jeszcze dużo walk przed Tobą. No i wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że nasze studio odwiedzisz po walce, opowiesz, jak było. Do zobaczenia.
Pewnie.
Dzięki serdeczne.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Hej.